Siemaneczko, witajcie na kanale Alex and the Books. Dzisiaj będę opowiadać Wam troszkę o Tweet Cute, czyli niedawnej premierze wydawnictwa Young. I też chciałabym już po opowiedzeniu o tej książce polecić Wam kilka tytułów, które są tak samo urocze, tak samo poprawiające humor, tak samo na przykład dobre na jeden wieczór, na spakowanie do plecaka, przeczytanie na wakacjach. Takie, wiecie, książki, które ja nazywam czytadłami, ale nie w taki negatywny sposób, tylko bardziej w taki, że to są takie przyjemnostki. Książki, które po prostu czytamy, kiedy chcemy poczuć się troszkę lepiej, kiedy mamy gorszy humor, kiedy coś nam nie poszło, kiedy być może mamy zastój czytelniczy i nie chce nam się za nic zabrać, więc po prostu to jest to, co ja polecam w takich wypadkach. Tymczasem przejdźmy sobie może do głównego bohatera, bądź raczej głównej bohaterki dzisiejszego filmu. Tweet Cute to książka, która opowiada o dwójce nastolatków, dramie na Twitterze, dwóch rodzinnych interesach, które ze sobą tam trochę konkurują i o takiej jednej apce, licealnej apce, która pozwala uczniom tego konkretnego liceum rozmawiać ze sobą anonimowo. Także no będzie się działo generalnie. Od razu to wiemy. Akcja dzieje się w Nowym Jorku. Mamy tutaj Pepper, główną bohaterkę, jedną z dwójki głównych bohaterów. Pepper przeprowadziła się z mamą, dlatego że rozwinął się jakby ich rodzinny interes, taka burgerownia, trochę jak nasz McDonald's czy Burger King, nazywa się Big League Burger. I jakby rodzice Pepper założyli go, kiedy ona jeszcze była mała, gdzieś tam w takiej mniejszej miejscowości, w której mieszkali kiedyś. No i to się mega rozrosło, zrobił się z tego globalny interes, więc mama podbija świat, rodzice też już nie są razem, rozstali się, co prawda w zgodzie, no ale jednak i ona, i jej siostra trochę to przeżyły, każda na swój sposób, o czym też mówi ta książka. No i dodatkowo mama Pepper trochę się zagubiła moim zdaniem, ale do tego dojdę później, bo też poświęcę chwilę właśnie relacji głównej bohaterki i jej mamy, bo moim zdaniem jest kinda toxic, spoiler alert, <laughs> ale okej, do rzeczy, jakby po kolei. No więc Pepper sobie chodzi do tego liceum, jest taką idealną uczennicą, wiecie, najlepsze wyniki, miliony dodatkowych zajęć, no bo jednak w Stanach Zjednoczonych, jeśli chcemy dostać się na studia do dobrej uczelni, to jednak te dodatkowe aktywności są bardzo istotne, nie tylko wyniki z testów, nie tylko oceny, ale także właśnie to, co robimy ponadprogramowo. Więc tutaj Pepper jest taką typową, idealną uczennicą liceum, która po prostu angażuje się absolutnie we wszystko i jest takim trochę obiektem westchnień, albo raczej jej osiągnięcia są obiektem westchnień wielu osób, ale też wielu osobom działa przez to na nerwy, na przykład Jackowi, czyli naszemu drugiemu bohaterowi. Jack jest jednym z bliźniaków, tym mniej popularnym. Jest też taki trochę cyniczny, trochę robi z siebie takiego błazna, żeby być może zwrócić na siebie uwagę, ale przy okazji jest też bardzo niemiły dla Pepper. W sensie uwielbia jej dogryzać, docinać, nazywają pepperoni w ogóle, <laughs> nie lubią się za bardzo. Nie przepadają za sobą, ale jednocześnie nie wiedzą, że na aplikacji, którą notabene Jack wymyślił i wprowadził w obieg, na aplikacji, która pozwala uczniom tego konkretnego liceum rozmawiać ze sobą anonimowo, przegadują ze sobą godziny dziennie i bardzo się lubią, tylko właśnie nie wiedzą, kto jest po tej drugiej stronie. Założeniem aplikacji jest, żeby po jakimś czasie odsłonić tę dwójkę ludzi, w sensie jeśli ktoś zaczyna ze sobą rozmawiać, jakieś dwie osoby, no to po czasie dowiadują się dzięki aplikacji, kim właściwie są naprawdę. Tylko że Jack robi wszystko, żeby się nie dowiedzieć, kim jest ta druga osoba, no i jakby to jest kolejny taki fajny, ciekawy wątek przewijający się gdzieś tam w tej książce. Natomiast najważniejsze, co tutaj jest taką główną osią całej historii, to drama, która wybucha na Twitterze pomiędzy dwoma firmami, właśnie tą firmą Pepper, mamy Pepper albo raczej rodziców, tą burgerownią, a małą kanapkarnią nowojorską, której właścicielami są rodzice Jacka. I jakby oni o tym absolutnie kompletnie nie wiedzą, nie mają pojęcia, no bo przecież nie rozmawiają ze sobą więcej niż to, co tam w szkole wymienią kilka zdań. No i problem jest taki, że ta większa burgerownia matki Pepper trochę zakosiła pomysł na kanapkę tej małej kanapkarni właśnie nowojorskiej. Ogłosiła to i właśnie ten profil tej małej kanapkarni i to Jack jakby i jego brat trochę nakręcili tą dramę, bo to oni zauważyli to głównie. Ich rodzice byli tacy, no dobra, no okej, no życie. <laughs> A oni po prostu wpadli w taki, wiecie, amok, no bo poczuli się jakby dotknięci też tym, że to były przepisy ich babci, które według historii rodzinnej to ona jakby stworzyła. No a tu przychodzi wielki koncern i po prostu je zabiera. Także podjęli wyzwanie, jakby tam zaczęli się przerzucać jakimiś memami, śmiesznymi tweetami i tak dalej, ale to przerodziło się w taki rzeczywisty konflikt. Jakby wiecie, dramy potrafią być zjadliwe w internecie, także trochę się to wymknęło w pewnym momencie spod kontroli i tutaj zaczyna się taka jedna rzecz, która bardzo mi się nie podobała pomiędzy mamą Pepper a nią samą, no bo jakby każdy, wiecie, każdy wielki koncern, jakaś wielka firma na pewno ma sztab specjalistów od PR-u, specjalistów w ogóle od mediów społecznościowych, natomiast tutaj od razu dowiadujemy się, że jakby jeśli chodzi o firmę właśnie rodziców Pepper, to tam jest tylko jedna osoba, jedna dziewczyna, która właściwie w ogóle totalnie się na tym nie zna, z tego co my rozumiemy jakby, jak Pepper o niej opowiada. I mamy takie, Okej, to czemu jakby do takiego konfliktu, czemu tu się nie zajmują ludzie, którzy się na tym znają, którzy siedzą w social mediach, wiedzą, jak to działa, wiedzą, jak takie konflikty rozwiązywać. Natomiast tu, w tej sytuacji, mama Pepper robi, musisz im odpowiedzieć coś niemiłego. I wiecie, i przerzuca jakby na córkę swoją jakąś złość, frustrację na tą drugą firmę, zamiast, wiecie, jakoś podejść do tego dorośle, w dorosły sposób, zacząć, nie wiem, jakąś kampanię, albo nie wiem, porozmawiać z tymi właścicielami, przecież, nie wiem, no dorośli ludzie powinni wiedzieć, jak się rozwiązuje takie konflikty, a ona brnie po prostu w dramę internetową, przy okazji też wciąga w to swoją córkę, która ma inne rzeczy na głowie, bo jednak to jest ten moment, kiedy Pepper właśnie będzie miała, wiecie, jakieś rozmowy na uczelnię, jakby z władzami różnych uczelni. Ważą się losy jej przyszłości, jest zestresowana, ma 1000 milionów rzeczy na głowie i jeszcze jej mama, która kompletnie tego w ogóle nie chce zrozumieć i też to, co jest dla mnie w ogóle mega toksyczne, to że ona totalnie nie chce słyszeć tego, że Pepper nie ma ochoty w ogóle brać udziału w tej kłótni, że nie chce absolutnie mieć z tym nic wspólnego, bo Pepper sama widzi, że no coś tu jest nie tak, skoro oni jakby na pierwszy rzut oka widać, że wina stoi po stronie tego Big League Burger, tej wielkiej firmy, no bo nie jest, jakby to oni jakby brną w tą taką negatywne komentarze, w to odpieranie tych ataków i to może byłoby śmieszne na początku, ale w pewnym momencie sama Pepper mówi takie, no nie no dość, jakby nie zachowujmy się jak dzieci, tylko po prostu podejdźmy do tego dorośle. Natomiast jej mama po prostu dostaje świra, <laughs> już tak brzydko powiem. I później jest to w jakiś sposób wyjaśnione, natomiast według mnie ja tego nie kupuję. Dla mnie to, w jaki sposób fabularnie rozwiązuje się powód tego sporu, dlaczego matka Pepper ma takie podejście, a nie inne, jest nie do przyjęcia, <laughs> sorry. Ja wiem, że też nie powinnam w ogóle rozkminiać być może tej, bo to jest młodzieżówka jakby i tak jak mówię, to jest książka taka fajna na jedno posiedzenie. Trochę się powkurzamy, ale się zaangażujemy i też będziemy się świetnie bawić i no jakby koniec końców jest przesłodka, przeurocza, ale ta jedna rzecz po prostu spędza mi sen z powiek, że to zachowanie tej matki moim zdaniem jest źle rozwiązane. Nie chcę Wam tutaj za dużo mówić, natomiast jeśli dorosła osoba ma jakieś nieprzepracowane, nie wiem, traumy albo inne rzeczy, albo nie wiem, ma jakieś konflikty, jakieś problemy wiecie, w życiu zawodowym, no to to nie może być tak, że teraz przerzuca połowę na swoje dziecko, niejako trochę je parentyfikując. Jeśli źle używam tego słowa, możecie oczywiście zwrócić mi uwagę, ale wydaje mi się, że akurat tutaj właśnie o to chodzi, to takie traktowanie dziecka jako osoby dorosłej i to jeszcze nie członka rodziny za bardzo, tylko bardziej pracownika, gdzie jakby no jej córka nie ma żadnego obowiązku jej pomagać, absolutnie. I jeszcze później pretensje, kiedy coś idzie nie tak, jakby zarzucanie tym wszystkim dla mnie to jest w ogóle nie, tak nie powinno być.
Rodzic jest rodzicem i na zawsze powinien nim pozostać i to on powinien jakby rozwiązywać swoje problemy, a nie przerzucać je na dziecko. I nie wymagać, żeby dziecko jakby w jakiś sposób zaradziło jego problemom. To nie tędy droga, w ogóle nie o to chodzi. I nie tak powinna wyglądać ta relacja. Także dla mnie nie. Zero wybaczenia dla matki Pepper, nie lubię jej, nie podobała mi się jej postać i jakby jeśli czytaliście, koniecznie powiedzcie mi, czy też mieliście takie odczucia, a jeśli jeszcze nie czytaliście, no to Was ostrzegam, że jeśli chodzi o tą kobietę, to musicie uzbroić się w cierpliwość i dużą dozę takiego, wiecie, przygotowania na po prostu to, co ona tam, te jej wynurzenia i inne rzeczy. Generalnie ta książka podobała mi się, dobrze się przy niej bawiłam i zaliczam ją do grupy książek, które były miłe, przyjemne, przez większość czasu, wiadomo, matka Pepper, <laughs> ale nie zmieniły nic w moim życiu. W sensie ona też nie miała jakby celu, na celu nic zmieniać, tylko być po prostu dobrą rozrywką i tym właśnie była. Zaraz pokażę Wam inne książki w podobnym klimacie, które Wam polecę. I na przykład niektóre z nich uważam, że są nawet lepsze niż ta książka, co nie zmienia faktu, że ta również jest po prostu cute. Naprawdę, to jest takie miłe, przyjemne, wspaniałe, żeby wziąć, wrzucić do plecaka, pojechać z nią gdzieś, czytać ją sobie w pociągu, oderwać myśli, poczuć się lepiej. Nie wiem, kiedy coś Was w życiu po prostu totalnie rozwali, albo przeczytacie książkę, która absolutnie Was po prostu zniszczy, to myślę, że Tweet Cute może Was poskładać z powrotem i może ukoić Wasze serce. Także dla mnie to jest taka czwórka, 4 na 5 gwiazdek. Tak ją też oceniłam na Goodreadsie i uważam, że naprawdę warta uwagi. Cieszę się w ogóle, że te dzisiejsze młodzieżówki kręcą się trochę bardziej wokół problemów niż nie sercowych, tylko innych i przy okazji są te sercowe, także wiecie jakby, że kiedyś to często było tak, że to wiecie, była miłość, przynajmniej ja trafiałam na takie tytuły, będąc nastolatką, że to raczej miłość była takim głównym, w głównej sferze problemów bohaterów. Tutaj jest właśnie trochę wątku romantycznego, ale trochę też wątku spełniania oczekiwań swoich rodziców, trochę wątku takiego nieprzepracowania pewnych rzeczy, radzenia sobie w ogóle z rozstaniem, z problemami, które dotykają naszych bliskich. No dla mnie świetna, naprawdę, warta uwagi. Jeśli chodzi o te tytuły, które chciałabym Wam tutaj pokazać, to powiem Wam, że dwie kolejne pozycje to również wydawnictwo Young, bo uważam, że wydawnictwo Young specjalizuje się w poprawiaczach humoru przede wszystkim. Oczywiście to nie są jedyne ich książki, ale dużo mają w ofercie takich, które sprawią, że poczujecie się lepiej. Mam też totalnie inne kategorie. <laughs> Trochę tego jest. Jak możecie zobaczyć, Mamy tutaj Heartstoppera. Wszystkie 4 tomy dostępne w Polsce. Uważam, że jeśli chodzi o poprawiacze humoru i o książki, które miałyby Was otulić, to nie ma nic lepszego niż Heartstopper. Serio, to są powieści graficzne, które są bardzo proste, a jednocześnie dosadne i poruszające tematy bliskie naszym sercom, bliskie sercom nastolatków i w ogóle osób młodych, wchodzących w wiek dojrzewania, wychodzących z wieku dojrzewania. Generalnie bardzo uniwersalne i w taki uroczy, słodki, ale jednocześnie bardzo życiowy sposób podchodzące do problemów takich jak coming out, zaburzenia odżywiania i dużo, dużo różnych innych kwestii. Absolutnie polecam, myślę, że się nie zawiedziecie, ale warto podejść do tego właśnie jako do takiego czasoumilacza. Niekoniecznie lektury, które absolutnie zmieni Wasze życie, bo nie wszystkie muszą i to jest okej. Krótko o fabule. Tutaj mamy historię Nicka i Charliego, jeśli jeszcze oczywiście nie wiecie, o czym jest Heartstopper, bo mam wrażenie, że wszyscy trąbią o nim wszędzie i bardzo dobrze. Nick i Charlie poznają się w szkole. Charlie jest chłopakiem, który lubi chłopaków, natomiast Nick nie do końca na początku wie, kogo lubi i dlaczego. I jakby towarzyszymy mu też w tym procesie odkrywania. Oni zakochują się w sobie w absolutnie przecudowny sposób. Też mówią o tym później bliskim rodzinie, przyjaciołom, zmagają się też z innymi problemami w ogóle, z tym, w jaki sposób społeczeństwo na nich patrzy, jak godzą się w ogóle z tym, kim właściwie są. Jedno z nich jest pogodzone, a drugie dopiero jakby się odnajduje w swojej orientacji seksualnej. Ale to jest takie po prostu no piękne i wzruszające. Taka historia idealnie na otarcie łez i otulenie serduszka. Wczoraj skończyłam też Miasto Duchów Wiktorii Schwab. Jest to książka, która jest dedykowana dla młodszego czytelnika. To jest w ogóle trylogia. Kolejne części pewnie będę Wam recenzować, opowiadać o nich w podsumowaniach miesiąca. Być może uda mi się jeszcze w sierpniu skończyć tą serię, ale nie obiecuję. Pierwszy tom w ogóle wprowadza nas w świat Cassidy Blake. Jest to dziewczyna, która widzi duchy. Widzi duchy, ponieważ kiedyś wpadła do rzeki albo jeziora, jakiegoś zbiornika wodnego. Przepraszam, ale teraz wyleciało mi to z głowy. I ociera się o śmierć, ale ratuje ją pewien duch. I ona się z tym duchem zaprzyjaźnia i od tamtej pory zaczyna te duchy wszystkie widzieć i czuć jakby ten drugi świat, świat za tak zwaną zasłoną.
taką kotarą, która dla niej oddziela świat żywych od umarłych i ona może między tymi światami sobie przechodzić. W międzyczasie, jak poznajemy jej historię, dowiadujemy się też, że rodzice Cassidy zajmują się duchami zawodowo. Jej tata jest taką osobą właśnie twardo stąpającą po ziemi, która stara się dementować wszystkie takie, wiecie, plotki o duchach i w ogóle. Natomiast jej mama jest takim właśnie wolnym duchem, osobą, która właśnie w tą energię, przepływ energii i istoty, które nie mogą przejść na tamten świat, wierzy. I oni oboje piszą książki na ten temat i dostają propozycję, żeby nagrać serial. Jakby trochę o tej ich działalności, trochę o tych książkach. I właśnie pierwszy tom jest o tym, jak oni zaczynają kręcić odcinek tego serialu w Edynburgu, jednym z najbardziej nawiedzonych miast świata, bardzo klimatycznym mieście. W ogóle bardzo chciałabym jechać do Edynburga i mam nadzieję, że w tym roku mi się uda, bo jestem absolutną jesieniarą, a Edynburg to jest chyba w ogóle stolica jesieniarstwa. Nie wiem, musicie w ogóle sobie wejść w Pinteresta albo gdziekolwiek, piszcie Edynburg i po prostu się zakochacie. Ale wracając do fabuły, Cassidy jakby musi sobie poradzić z tym właśnie, że tych duchów tam jest tak dużo i z czyhającymi na nią i jej przyjaciela ducha niebezpieczeństwami. I też dowie się w tym tomie jakby, że to widzenie duchów to nie jest jedyne, co jej się przytrafiło, ale więcej nie zdradzę, bo chciałabym, żebyście mieli element niespodzianki sięgając po tą książkę. Bawiłam się przy niej wspaniale. To jest też bardzo prosta historia, ale to właśnie wynika z faktu, dla jakiego przedziału wiekowego jest ona tutaj dedykowana. To jest, myślę, tak 12-13+, ale mimo wszystko no, dla trochę młodszych czytelników niż ja, 24-latka. Nie mam tej książce wiele do zarzucenia, ma wspaniały klimat. Ja w ogóle uwielbiam książki Victorii Schwab, także każdy fan tej autorki na pewno wyjdzie z tej lektury w jakiś sposób ukontentowany, usatysfakcjonowany. Typowy comfort read na jesień, w ogóle idealnie się składa, bo jesień już się powolutku zbliża, także jeśli planujecie jesienne TBR-y, to absolutnie musicie ją wrzucić na niego. Kolejną książką jest The Love Hypothesis i to jest książka, która ma w ogóle swoją premierę, miała w Polsce chyba na końcu lipca. Ja ją czytałam w Budapeszcie, kupiłam ją po angielsku. Nagrałam też vloga dedykowanego tej książce i z tego vloga wynika, że ona nie podobała mi się jakoś specjalnie, w sensie to nie była książka, która była absolutnym objawieniem, natomiast była właśnie super czytadłem.
I była zabawna i wciągnęła, mimo że tam coś tam między nami zagrało w środku. Ja o niej bardzo szczegółowo opowiedziałam w tym vlogu, także nie chciałabym się tutaj powielać. Chciałabym Was zaprosić na tego vloga. W dużym skrócie mamy tutaj Olive, która jest doktorantką na uniwersytecie i jakby w wyniku pewnego nieporozumienia z przyjaciółką powiedziała jej, znaczy to porozumienie było w dobrej wierze, bo jakby chciała, żeby ta jej przyjaciółka umawiała się z chłopakiem, z którym ona umawiała się wcześniej. Jej przyjaciółka nie chciała tego robić, mimo że jest z nim szaleńczo zakochani są w sobie, ze względu na nią i jej uczucia, mimo że Olive powiedziała, że jej to nie przeszkadza. Więc Olive udaje, że jest zakochana w kimś innym. No i mówi, że idzie na randkę z tą osobą, tak naprawdę idzie tam badać swoje próbki w laboratorium i spotyka swoją koleżankę na korytarzu i co robi, żeby wyciągnąć siebie samą z tej dziwnej sytuacji i żeby nie wyszło, że kłamała? Całuje pierwszą napotkaną osobę na tym korytarzu, udając, że jest z nią na randce w ogóle w tym laboratorium. I tą pierwszą osobą jest Adam. Adam jest już profesorem i to takim postrachem uczelni, takim typowym profesorem, do którego jak nie napiszesz panie profesorze, to w ogóle masz bana i zostajesz skreślony z listy studentów. I jakby Olive go w ogóle całuje i jakby wiecie, jest takie what the hell. No i Olive go całuje i oni zaczynają ze sobą rozmawiać, no bo sytuacja generalnie jest troszkę dziwna. I wpadają na wspaniały pomysł, właściwie to chyba Adam nawet na niego wpada, żeby dalej brnęli w tą sytuację, w sensie udawali, że ze sobą są, że się ze sobą umawiają, ze względu na to, że Adamowi cofnięto sponsorowanie przez uczelnię jego badań, bo uczelnia uznała, że skoro się nie ustatkował, to znaczy, że nie jest zbyt pewną osobą na tym stanowisku, więc nie ma sensu w niego inwestować. No i skoro będzie miał dziewczynę, to znaczy, że jest zaangażowany jakby i że zostanie na tej uczelni, a nie sobie gdzieś tam ucieknie na inną, no bo jest związany z jedną z osób, która na tej uczelni się uczy, tak? <laughs> Więc jakby logika ponad miarę, totalnie w ogóle jak on to wymyślił te 5 sekund, ale <laughs> brą to dalej. No i mamy tutaj na kartach powieści, jak to się wszystko rozwinęło. Humor bardzo mi się podobał, przynajmniej w oryginale. Jest to książka już dla starszych czytelników i czytelniczek i osób czytelniczych, ze względu na to, że mamy tutaj sceny plus 18. Także ostrzegam, że nie jest to młodzieżówka. Taka właśnie do wrzucenia do torby na plażę, czytania sobie I przeżywania katuszy, jakie Olive przeżywa czasem w głowie i które strasznie mnie czasem irytowały, ale mimo wszystko wspominam ją dobrze. Być może nie była to dla mnie taka sensacja jak dla większości osób z TikToka, ale spoko. Kolejną książką jest 11 papierowych serc. Tutaj w ogóle szok, niedowierzanie. Mamy książkę wydawnictwa Young, tak jak wspomniałam wcześniej. Jest to książka o dziewczynie, która w wyniku wypadku jakby i doznanych urazów traci pamięć kilku ostatnich tygodni przed wypadkiem. A te tygodnie były dla niej kluczowe ze względu na to, że praktycznie całkowicie zmieniła swoje życie, bo zerwała kontakt z przyjaciółkami, zerwała z chłopakiem, też jakby nie rozumie, co się stało i też nikt nie potrafi jej powiedzieć, co właściwie się stało, bo od wszystkich się jakby odcięła. No i mija rok, ona dalej nie może przeżyć tej dziury w pamięci. I w pewnym momencie jakby przed walentynkami, bo w tej szkole, do której ona uczęszcza, jest taka tradycja, że się daje takie papierowe serca na walentynki. I właśnie ona albo przed, albo w dniu walentynek dostaje papierowe serce ze wskazówkami i jakby taką obietnicą od osoby anonimowej, że ona jej powie takimi znowu wskazówkami, których ona będzie musiała szukać, co się wydarzyło przez te tygodnie, które ona jakby straciła z pamięci. No więc nasza główna bohaterka, Ela, mówi: dobra, ja chcę odkryć tą tajemnicę. Przy okazji też w międzyczasie poznaje pewnego chłopaka w bibliotece i on tam pomaga jej tę tajemnicę rozwikłać. Także jest mega uroczo, to nie jest też długa książka, także jeśli lubicie sobie tak na raz, na jedno posiedzenie chwycić za coś uroczego i miłego, no to 11 papierowych serc moim zdaniem idealnie się nada. Ostatnia książka, którą mam dla Was do polecenia dzisiaj, to mój patronat tegoroczny, Perfect on Paper, znowu wydawnictwo Young. Jest to jedna z bardziej uroczych, mądrzejszych i wartościowszych książek dla młodzieży, jakie przeczytałam w życiu. Tutaj mamy Darcy Phillips. Darcy jest w ogóle taką... prowadzi anonimowe porady sercowe w szkole, w takiej szafce, szafce 89. To jest szafka, która w wyniku jakiegoś tam błędu systemowego wyszła z użytku, nikt jej nie używa. I tam zrobiła sobie takie miejsce właśnie na pocztę. I za niewielką opłatą każdy może wrzucić tam swój list i ona mu odpowiada anonimowo również i jakby daje takie porady. I te porady tutaj w tej książce są i są naprawdę mądre, ale w pewnym momencie, wyciągając z szafki listy po godzinach w szkole, Darcy zostaje przyłapana przez Aleksandra i Aleksander ma do niej interes. Mówi: dobra, ja nikomu nie powiem, że ty jakby jesteś tą osobą, ale musisz mi pomóc, odzyskać moją dziewczynę. No i Darcy mówi: dobra, okej, szantaż, spoko, wszystko fajnie, <laughs> ale dobra, pomogę ci. I zgadują się właśnie na takie sesje.
Nie lubią się do końca, w ogóle też Darcy czuje się zmuszona w pewien sposób właśnie przez ten szantaż do pomocy, jej się to nie podoba, ale nawiązuje się między nimi nić porozumienia, kiedy się ze sobą poznają. Też w międzyczasie takim kolejnym wątkiem jest to, że Darcy jest osobą biseksualną i podkochuje się od dłuższego czasu w swojej najlepszej przyjaciółce. Wykorzystała troszkę swoją pocztę, żeby namieszać w jej życiu i nie jest z tego do końca dumna. I właśnie to ciągle gdzieś tam jest w jej głowie, z tyłu głowy. No i tu się trochę namiesza, ale nie będę Wam mówić, o co chodzi. To, co mi się bardzo podobało w tej książce, to, że bohaterowie popełniają błędy, jasne, jak my wszyscy, i przy okazji też ponoszą ich konsekwencje. To nie jest tak, że te błędy zostają, wiecie, magicznie wymazane, w ogóle wybaczone i tak dalej. Nie, tutaj są konsekwencje i te konsekwencje nie są przyjemne i są trochę też częściowo adekwatne do tych, jakby wiecie, skali błędów. Bardzo życiowa, bardzo słodka momentami, ale też momentami taka prawdziwa, że myślę sobie, kurczę, no rzeczywiście, tak mogło się wydarzyć, jesteśmy w stanie w to uwierzyć. No i bohaterowie absolutnie skradli moje serce, też Darcy i jej w ogóle relacja z siostrą jest dla mnie jednym z takich największych highlightów tej książki. Mam nadzieję, że przeczytacie, jeśli jeszcze nie czytaliście. Jeśli już czytaliście Perfect on Paper, albo nie, jakby nie wiem, no, którąkolwiek z tych książek, które dzisiaj Wam tutaj przedstawiłam i zgadzacie się ze mną, że są to przesłodkie czytadła, którymi można sobie poprawić humor, ale też można wyciągnąć z nich kilka wniosków odnośnie naszego życia, naszych problemów i się nimi otulić jak kocykiem, to dajcie mi znać. Też bardzo chętnie przyjmę więcej polecajek takich książek, bo ostatnio mam ogromną ochotę na tytuły takie jak te. Polecam Wam również Tweet Cute. Jest to coś tak słodkiego, uroczego, że myślę, że wiele osób sięgnie po nią i się nie zawiedzie. Ja jestem zauroczona i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej takich młodzieżówek, bo przy czytaniu potrzebujemy też dobrej zabawy i chwili wytchnienia i nie ma w tym absolutnie nic złego. Dzięki, że oglądaliście mój film i do zobaczenia w kolejnych.